Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam Was, kochani, drogie strzelce, na czytanie tygodniowe na czas od 23 do 29 grudnia 2024 roku. Moi kochani, tygodniówka taka świąteczna, także życzę Wam, kochani, tym, którzy obchodzą święta Bożego Narodzenia, tym, którzy obchodzą Wigilię. Życzę Wam, moi drodzy, spokojnych, zgodnych, szczęśliwych, radosnych, wesołych świąt i życzę, kochani, Wam spokojnej i smacznej kolacji wigilijnej. I oczywiście takich superanckich prezencików pod choineczkę. Zaczynamy to czytanko, drogie strzelczyki, od karty opiekuńczej. Sprawdzamy, jaka karta opiekuńcza dla strzelców i jaka karta opiekuńcza dla strzelczyków. Strzelczyki. Jaka dla Was karta opiekuńcza na nadchodzący tydzień? Kochani, wypadła tam sobie na boczek karta Natura. Odpręż się na łonie natury. Pozwól, by jej piękno karmiło Twoją duszę. Widzicie, trzeba troszeczkę tego wolnego czasu spędzić też wśród natury. Odprężyć się, zrelaksować, nakarmić swoją duszę pozytywną energią. Co mamy wobec tego dla strzelczyków na nadchodzący tydzień? Strzelczyki, nadchodzący tydzień. Strzelcy. Moi drodzy, jakie będzie wasze wyzwanie na nadchodzący tydzień? 7 pentakli. 7 pentakli. Co będzie, drogie strzelce, nieoczekiwanego? Paź pentakli. Paź pentakli. A jakie będzie przesłanie, rada, wskazówka z kart? Król pentakli. No ale macie stabilizacyjne czytanie. No. Same pentakle i w tle rycerz buław, 5 buław, 9 buław. O, ale tuż za nimi szczęśliwa wiewiórka, 3 kielichy, 3 pentakle i świat w ogóle. Ojej, 9 kielichów. Wiecie co? Bardzo piękne energie tu są.
Jest tylko jeden taki drobny problemik, z którym się rozprawicie, bo moi drodzy, jest tu jakaś iskra, jest tu jakaś pasja, jest tu jakaś namiętność, jest tu ogień. Może to jest też taki czas, gdzie jest właśnie łatwiej o takie uczucia, o takie emocje. No ale tutaj ewidentnie jest pójście za jakąś pasją, pójście za konkretnym celem. Ktoś tutaj, kochani, sobie upatrzył albo Was jako cel, albo Wy kogoś upatrzyliście sobie jako cel. Jest taka możliwość. Chodzi o rywalizację. To może być rywalizacja w pracy, to może być rywalizacja na gruncie zawodowym, ale w dużej mierze, w dużej części ja jednak odczuwam to tutaj jako rywalizację o osobę. Tutaj ktoś o kogoś dosłownie się bije, po prostu walczy, jest konkurencja. Jest ciężko, tak? 9 buław, jest ciężko, kochani, ale widzicie, idzie szczęście. <laughs> Także strzelcom się i tak poszczęści. Szczęśliwa wiewiórka, która jest faktycznie, moi drodzy, przynosi dobrobyt, przynosi obfitość, przynosi bogactwo. Tutaj będą te zapasy i pokłady takiej energii, radości, szczęścia, obfitości. Tutaj nikomu niczego nie zabraknie, więc ani nie zabraknie miłości, ani nie zabraknie pieniędzy. Radość, świętowanie, finalnie, zabawa. No, trochę może być alkoholowo, może być. Ta zabawa to tak może być między świętami a Nowym Rokiem nawet. Albo, no, czyli wiadomo. Czyli wiadomo. I kochani, będzie to trochę flirtu. Tutaj ktoś mógłby faktycznie wejść w jakiś romans, w jakiś flirt dodatkowo. Ale to może być też właśnie bardzo przyjemne świętowanie z najbliższymi osobami. Może być jakaś kolacja firmowa, spotkanie firmowe, spotkanie wigilijne. Tutaj też będzie bardzo dobra zabawa. Wiecie co, ta wesoła wiewiórka, albo po prostu dostaniecie jakąś ekstra premię. Nie wiem, może macie tam, wiecie, te kolejne takie wynagrodzenia za miesiące, które nie istnieją, nie? To jest to takie, wiecie, 13., 14. wynagrodzenie na przykład. Bo wcale tak nie musi być. To może być po prostu jakaś ekstra premia. Nie wiem, może ktoś będzie obchodził jakieś, wiecie, 10-, 20-lecie na przykład bycia tak w firmie. No i może mieć jakieś ekstra faktycznie pieniądze. Albo po prostu bonus na święta, tak? I jest tu obfitość, jest tu naprawdę, jest co świętować, jest radość, jest szczęście z najbliższymi, z najbliższą osobą. I tak to trzeba upatrywać. Ale co z osobami, które nie mają najbliższej osoby, a nawet jeśli mają, to mają troszeczkę taki mały tutaj Zgryzik, w sensie dylemat. Dlaczego? Dlatego, że wyzwaniem dla wielu strzelców jest na ten tydzień 7 pentakli. I teraz, moje drogie strzelce, to 7 pentakli, ono jest wyzwaniem dla tej części z Was, która już jest zniecierpliwiona. Wyzwaniem jest pokonanie jakichś ograniczeń tutaj, dlatego że Wy być może macie obok siebie osobę, która, słuchajcie, Wam pomaga. Albo odwrotnie jest, że Wy komuś pomagacie. Jest to znajomy, znajoma, koleżanka, kolega, przyjaciel, przyjaciółka. No, jest ktoś, kogo tak potencjalnie nie braliście pod uwagę do relacji, do związku, ale ten ktoś jest blisko. Jest zawsze dostępny, zawsze służy radą, służy pomocą, jest przychylny. Zawsze jest tak pod tak zwaną ręką, tak? Czy to fizycznie, czy to, wiecie, na łączach. Ta osoba zawsze jest blisko. Stara się być blisko, tak? I moi kochani, 7 pentakli pokazuje w wyzwaniu, że wyzwanie będzie pokonanie pewnych ograniczeń. Wyzwanie będzie cierpliwość. Aby być cierpliwym, aby oczekiwać, aby poczekać na to, co dostaniecie w zamian, w sensie, czy dostaniecie porówno tutaj uwagi, energii, zaangażowania, ale też moim zdaniem dla tych, u których jest to odwrotna sytuacja, że to Wy macie się zaangażować, no to tutaj wyzwaniem jest długoterminowy cel, postawienie sobie długoterminowego celu. Czy to w pracy, czy chodzi o pracę, czy o projekt, czy o właśnie jakąś wytrwałość w realizacji czegoś, czy właśnie o relację, związek, o jakąś znajomość, gdzie trzeba być wytrwałym, trzeba może dłużej na kogoś poczekać, tak? Może właśnie jest ktoś, kto Was upatruje jako osobę, która no jest kolegą, koleżanką, jest zawsze dostępna pod ręką, a Wy na przykład do tej osoby czujecie coś więcej, tak? I chcielibyście czegoś więcej, ale <clears throat> no wiecie, tak to jakoś albo nie ma sposobności, albo jest niezręcznie, albo <clears throat> jakby nie wiecie, czy ta osoba czuje to samo, tak? I teraz to 7 pentakli, no właśnie mówi o tej cierpliwości, o tej wytrwałości. Dlaczego ta cierpliwość, dlaczego ta wytrwałość? <clears throat> Dlaczego warto tutaj postawić na długoterminową znajomość czy relację z tą osobą? Dlaczego warto sobie postawić tutaj długoterminowy cel? No właśnie, bo wyzwaniem jest trochę, żeby to samoistnie się rozwinęło, żeby tego nie przyspieszać, nie ponaglać, aby to pielęgnować, aby oczekiwać, ale też żeby zweryfikować, kontrolować, czy to, nad czym pracujecie, czy to zawodowo-biznesowo w tym czasie, czy też pracujecie nad jakąś relacją czy związkiem, Czy to faktycznie rozwija się? Czy tutaj jest taka możliwość, że pójdzie to w kierunku przez Was oczekiwanym? Czy zbierzecie owoce swojej pracy? Czy będzie z tego efekt? Czy będzie rezultat? Czy ta osoba będzie, kochani, gotowa, tak, odwzajemnić chęć bycia w relacji, stworzenia relacji czy związku długoterminowego, żeby po prostu nie poprzestać tylko na byciu kolegą, koleżanką, tak, czy nad taką zwykłą osobą, po prostu nad zwykłą znajomością. A to będzie dla wielu z Was wyzwaniem faktycznie. Co będzie nieoczekiwanego? No i słuchajcie, no i nieoczekiwany tutaj jest ten paź pentakli. I widzicie, nieoczekiwanie. Albo Wam uda się uwieść tą osobę w tym nadchodzącym tygodniu, albo nieoczekiwanie, kochani, zostaniecie Wy uwiedzeni. Tak, uwiedzone, uwiedzeni. No właśnie. I teraz, jeżeli, kochani, niespodziewanie okaże się, że to może być osoba z pracy, to może być osoba jakaś dużo młodsza od Was, może być z pracy, może być jakaś nowa świeżynka, świeżynek, nie wiem, praktykant, praktykantka, stażysta, albo jakaś osoba, która no po prostu zaczęła u Was akurat pracę. A jeżeli nie ma to wspólnego ta osoba z pracą, no to po prostu może to być ktoś młodszy, no ale to może być właśnie ktoś, kto niespodziewanie może się okazać, że Was uwiedzie. Ale to wtedy byłaby oczywiście inna osoba. Natomiast odwrotnie może oznaczać paź pentakli to, że to Wy uwiedziecie tą osobę, no właśnie, która stanowi to wyzwanie, tak? Która, że tak powiem, no póki co myśleliście, czy ta osoba myślała, że to jest tylko koleżeńska znajomość. Bo tu, kochani, nieoczekiwanie zaczną pojawiać się takie uczucia, no właśnie, w pierwszej kolejności koleżeńskie, przyjacielskie, ale one nieoczekiwanie po pewnym czasie i ten czas może już nadchodzić, zmienić się w coś więcej. To może nastąpić nieoczekiwanie. Tu chodzi o ten ruch, że pomimo, że jest koleżeńsko, przyjacielsko, nieoczekiwanie to zamieni się w coś więcej, więc tutaj coś będzie takiego, tak? Albo wy, albo ta osoba, albo razem dojdziecie do tych wniosków, może jedno drugiemu pomoże dojść do takiego wniosku, jest też taka możliwość. Tu nieoczekiwanie, kochani, też może ktoś zdecydować się, zgodzić się na relację, na związek po prostu tak racjonalnie, z rozsądku. I to tak poważnie, długotrwale na wiele lat. Bo może ktoś podchodzić tutaj do nieoczekiwanie w ten sposób, do relacji czy do związku, że niekoniecznie to jakieś wielkie ochy, achy, łały i zakochanie jest tutaj dla kogoś istotne. Tutaj ktoś będzie stawiał na to, że ma szansę przy waszym boku, czy też wy macie szansę przy czyimś boku, jeśli to odwrotna sytuacja, na stabilizację, na trwałość, na stałość.
Jakby postawicie bardziej na tą pewność bycia w tej relacji, stabilizację w tej relacji, niż na jakieś wielkie uniesienia. I to będzie właśnie nieoczekiwana taka decyzja. Powiem, znaczy decyzja, taka miłość, która będzie po prostu, to jest taka decyzja o relacji, o związku, nie z jakiejś ogromnej, wiecie, emocjonalnej miłości, wielkiego uczucia, tylko po prostu tak podchodząc poważnie, poważnie i kierując się stabilnością emocjonalną, stabilnością materialną, chcąc tutaj się ustabilizować, tak? Tutaj takie to codzienne życie, praktyczne życie dla kogoś jest ważniejsze niż jakieś tam emocje, uniesienia i namiętności. No ale nieoczekiwanie komuś się uda kogoś uwieść, więc to jest też dobra informacja. <clears throat> Moi drodzy, tak, tutaj może się właśnie pojawić, tak jak powiedziałam jeszcze wcześniej, nieoczekiwanie jakaś nowa osoba, ktoś, kim się zainteresujecie. To może być ktoś nowy, ktoś młodszy. No i tutaj ma to potencjał i zarówno w pracy, współpracy, jak i potencjał do rozwoju relacji z tą osobą, pomimo że coś może bardzo długo się ciągnąć. Tutaj no będzie to takie, wiecie, spotykanie się, ktoś będzie myślał, że kolega, koleżanka, że przyjaciel, przyjaciółka i to może przez jakiś czas trwać w takiej właśnie, w takiej relacji czysto koleżeńskiej. No, może też jedna osoba dowiedzieć się o tym, że jeżeli mieliście jakieś nadzieje co do pewnej osoby, z którą te nadzieje Wam się jakby nie realizują, to wyzwaniem będzie sprawdzić, czy ta osoba faktycznie się angażuje lub w ogóle chce się zaangażować. Bo może się u jednej osoby zdarzyć, że jak będziecie chcieli się dowiedzieć, sprawdzić, po prostu, czy zapytać wprost, czy przy okazji, tak, to może się okazać, że nieoczekiwanie, wy na przykład będziecie myśleć, że tutaj rozwija się jakiś ekstra związek, ekstra relacja, a nieoczekiwanie osoba po prostu powie wam, czy da wam do zrozumienia, że to jest tylko przyjaźń, że to jest tylko znajomość koleżeńska. To jest może dla jednej osoby. Ale co dla całej reszty? Król Pentakli. Przesłanie, wskazówka, wynik, Król Pentakli. Moi kochani, i widzicie, dla tych osób, dla których tutaj są te wcześniejsze przesłania, Król Monet radzi, żebyście jednak nie obawiali się tych długich oczekiwań, tego długiego oczekiwania na rezultat, na wynik, na cel, żebyście Żebyście się nie wycofywali, tak? Żebyście nie odpuszczali tutaj, tak? W tym wyzwaniu, bo właśnie nawet to długie oczekiwanie zostanie Wam wynagrodzone, że tu jest satysfakcja po jakimś długim oczekiwaniu na rezultat, na efekt, na decyzję, bo to właśnie okaże się dla Was opłacalne tak naprawdę i warto poczekać, warto być wytrwałym, warto być cierpliwym, warto oczekiwać, jeżeli oczywiście jest to do tych osób, z którymi to rezonuje, że macie oczekiwać, bo jeżeli Wy jesteście po tej stronie, że macie sprawdzić i się dowiedzieć, czy osoba chce tego samego, co Wy, to po prostu sprawdźcie, a nie czekajcie. Natomiast jeżeli widzicie, że wszystko idzie w dobrą stronę i czekacie na rezultat, no to poczekajcie, bo satysfakcja tutaj w Królu Pentakli jak najbardziej jest pokazana, że to się będzie opłacać i zarówno w aspekcie zawodowym, jak najbardziej zawodowym, w aspekcie relacji, ale i właśnie związku, tak? I fajnie, bo tutaj się finalnie pokazuje zapewnienie wsparcia uczuciowego, no i taka decyzja o szczęściu, zapewnieniu szczęścia, spełniania życzeń z powodu uczucia. I tu pojawia się to uczucie. Finalnie też, jeżeli będziecie załatwiać jakieś sprawy w najbliższym czasie, czy to, no to może być podróż służbowa, ale to może być jakieś właśnie spotkanie firmowe, spotkanie służbowe. I to tutaj ta sytuacja może się rozegrać na tym spotkaniu również. Czy podczas przypadkowo załatwiania jakichś spraw, nawet, wiecie, związanych ze sprawami materialnymi, formalnymi, z majątkiem, z nieruchomościami na przykład. Mógłby ktoś finalnie, kochani, pod choinkę dostać awans, nie? <laughs> Tak, może to się zdarzyć, że tu może być jakaś bardzo dobra sytuacja finansowa, awans, jakaś właśnie nagroda, jakaś premia, jakiś fajny ekstra dodatek, bonusik na święta, czy na koniec roku, jakieś fajne, fajne zyski tutaj. Tu jest jakiś zysk, może tu ma ktoś jakiś podział zysków albo udział w podziale zysków. Jest też taka możliwość jak najbardziej. I kochani, będzie się można zająć podsumowaniem rezultatów tutaj. Rezultatów i no i będzie się też z czego cieszyć. Będzie się z czego cieszyć. Jest możliwość pojawienia się też właśnie w Waszym życiu osoby i praktycznej, i uziemionej, i ustabilizowanej, i stojącej tak, wiecie, twardo na nogach, budującej mocne fundamenty w swoim życiu, osoby o dobrym sercu i takim racjonalnym myśleniu. I dlatego to bardzo mocno nieoczekiwanie pokazuje, że tu pojawi się taka fajna okazja, możliwość na relację, związek, znajomość z rozsądku Ale bardzo stabilna, fajna relacja, poważny związek na wiele lat. I czy do współpracy, czy do relacji, czy do biznesu, czy do zainwestowania. Tu może się okazać, że też jest osoba, która będzie chciała zainwestować w Was na przykład. W przyszłym tygodniu możecie się dowiedzieć, że to może być nie tylko partner życiowy, który będzie chciał, czy partnerka życiowa zainwestować, ale też właśnie ktoś w jakąś pracę, współpracę lub po prostu w biznes. Wystarczy najprawdopodobniej, drogie strzelce, tylko odprężyć się na łonie natury i pozwolić, aby piękno karmiło Waszą duszę. Buziaczki, strzelczyki. Pa, pa.